Cześć, witam na kanale Para Drutów. Dzisiaj chcę pokazać bardzo fajny wzór kwiaty lawendy. Jest ten wzór na lato, na bluzeczki letnie. Raport tego wzoru jest czternaście oczek. Jeżeli będziemy robić obrotnymi ściegami, to do tego dodajemy jeszcze trzy oczka dla symetrii i plus dwa oczka od krawędzi. Jeżeli chcecie zrobić na okrągło na przykład, to wtedy tylko będziecie nabierać po czternaście oczek dla raportu. Czyli ilość oczek waszych nabranych musi dzielić się na czternaście. No i zaczniemy. Będę pracowała, robiła obwrotnymi ściegami, dlatego nabrałam sobie czternaście oczek dla raportu, plus trzy oczka dla symetrii i plus po oczku dwa oczka od krawędzi po oczku. Zaczynamy. Pierwszy ścieg. Pierwsze oczko my zdejmujemy. Następnie robimy sześć prawych oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Następnie musimy zrobić dwa oczka razem jednym prawym, ale musi być odwrócony w prawą stronę. Dlatego musimy odwrócić najpierw oczka. Wchodzimy z tyłu. Raz, dwa. Wracamy tymi oczkami na lewy drut i przerabiamy ich razem. Najpierw wchodzimy w drugie oczko, później w pierwsze. Przerabiamy ich razem jednym prawym oczkiem. Mamy. Dalej robimy trzy prawe oczka. Raz, dwa, trzy. Następnie robimy narzut, prawe oczko, znowu narzut i dwa następne oczka przerabiamy prawym, odwrócony w lewą stronę. Dlatego weszliśmy w pierwszy, później w drugi i przerobiłyśmy ich razem. I zostaje nam trzy oczka dla symetrii, które przerobimy prawymi oczkami. Jest, zamykamy ścieg. Odwracamy i przerabiamy wszystkie oczka lewymi oczkami. Wszystkie te oczka. Jeżeli robicie tak, jak mówiłam, na okrągło, to drugi ten ścieg będą wszystkie prawe oczka. Ja tak jak odwróconymi, to przerabiam wszystko, odwróciłam i wszystko tak jak u mnie idą lewe oczka, to przerabiam ich lewymi oczkami do końca.
Tak, mamy zrobione. Znowu odwracamy. Następny ścieg, czyli trzeci. Pierwsze oczko zdejmujemy i przerabiamy. Robiłyśmy sześć prawych, teraz robimy pięć prawych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Znowu tych dwa oczka, które mamy, musimy odwrócić najpierw. Raz, dwa. Zabieramy na lewą stronę i przerabiamy ich jednym prawym. Dwa razy. Przerobiłyśmy. Teraz mamy cztery prawe oczka musimy zrobić. Robiłyśmy trzy, teraz cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Znowu robimy narzut, prawe oczko, narzut i następnych dwa oczka przerabiamy jednym prawym odwróconym w lewą stronę. Czyli wchodzimy w pierwsze, drugie i przerabiamy ich razem. Zostaje nam trzy prawe dla symetrii. Dwa, trzy. Zamykamy ścieg. Znowu wszystkie parzyste oczka przerabiamy tak, jak idzie nam po wzorku. U mnie to wszystko lewe, to przerabiam wszystkie oczka lewymi. I tak, mamy. Teraz piąty ścieg. Znowu odwracamy. I zaczynamy znowu. Pierwszy zdejmujemy. Przerabiamy teraz cztery oczka prawe. Raz, dwa, trzy, cztery. Znowu dwa następne. Robimy dwa razy odwrócony w prawo. Tak samo. Najpierw odwróciłyśmy tych dwa oczka, później wchodzimy najpierw w drugie, później pierwsze. Przerabiamy ich dwa razy jednym prawym. Następny mamy teraz pięć oczek prawych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Doszłam tam, gdzie miałam narzut i przede mną prawe oczko. Czyli przed tym jednym prawym robię narzut, przerabiam prawe oczko, znowu narzut i następnych dwa przerabiam dwa razy. Zostaje mi tylko trzy prawych oczka, które mamy dla symetrii. Jeżeli pracujecie na okrągło, to nie będziecie mieć tych dwa, e, tych trzy prawych oczka dla symetrii, bo one niepotrzebne będą. Znowu parzyste oczko wszystkie przerabiamy, jak po wzorku idą.
Tak. I znowu zaczynamy. Pierwsze oczko zdejmujemy. Dalej przerabiamy trzy prawe. Raz, dwa, trzy. Następnych dwa będziemy przerabiać dwa razy jednym prawym odwróconym w prawą stronę. Przerobiłyśmy. Dalej mamy sześć prawych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Znowu robimy narzut, prawe oczko, narzut i dwa oczka razem jednym prawym. Dorabiamy do końca trzy prawe oczka i zamykamy ścieg. Odwracamy się, przerabiamy, tak jak mówiłam, parzyste oczka. Przerabiamy tak, jak idą po wzorku. Parzyste ściegi, przepraszam. Parzyste ściegi przerabiamy tak, jak idą nam po wzorku. I to będzie połowa raportu zrobiona. Teraz druga połowa będzie. A drugą połowę robimy tak. Pierwsze oczko zdejmujemy. Robimy trzy prawe oczka. Raz, dwa, trzy. Następnych dwa oczka przerobimy razem odwrócony w prawą stronę. Dwa oczka razem jednym prawym. Dalej robimy narzut, prawe oczko, narzut. I robimy dalej cztery, sześć prawych oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, a nie, nie sześć, trzy, przepraszam. Po narzucie robimy trzy prawe oczka. Raz, dwa, trzy. I następnych dwa przerabiamy jednym prawym oczkiem. Dalej mamy do końca zrobić sześć prawych oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zamykamy ścieg. Parzysty ścieg przerabiamy po wzorku.
Tak. Teraz dalej robimy tak. Znowu pierwsze oczko zdejmujemy, robimy trzy prawe oczka. Raz, dwa, trzy. Następne dwa oczka będziemy przerabiać razem, odwrócone w prawą stronę. Przerobimy ich dwa razy jednym prawym. Robimy narzut, prawe oczko narzut i będzie cztery prawe oczka. Raz, dwa, trzy, cztery. Następne dwa oczka przerabiamy razem jednym prawym. I mamy do końca pięć prawych oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zamykamy ścieg. Odwracamy się. Parzyste przerabiamy po wzorku. Cały czas powinna nam być ta sama ilość oczek. Na początku sobie liczcie, żeby nie zgubić niczego. I robimy dalej. Znowu robimy. Jedno pierwsze zdejmujemy, mamy trzy prawe. Dwa, trzy. Następnych dwa przerobimy prawymi oczkami, jednym prawym dwa razy odwróconym w prawą stronę. Tak, robimy narzut, prawe oczko narzut i dalej mamy teraz pięć prawych oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Następnych dwa przerobimy dwa razy jednym prawym i mamy do końca cztery prawe oczka. Raz, dwa, trzy, cztery i zamykamy ścieg. Tak. Parzyste przerabiamy po wzorku.
Tak. Przedostatni będzie ścieg raportu. Robimy pierwsze, zdejmujemy, robimy trzy prawe. Raz, dwa, trzy. Następnych dwa oczka razem odwróconych w prawo, czyli zamieniamy ich miejscami tak, żeby były odwrócone, żeby lepiej nam wziąć. Wchodzimy w drugie, później pierwsze. Robimy razem jednym prawym. Narzut, prawe oczko, narzut i dalej mamy dwa, cztery, sześć prawych oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dochodzimy do tych dwóch oczek, znowu przerabiamy ich razem jednym prawym i zostaje nam do końca trzy oczka. Przerabiamy ich prawymi trzema oczkami. Zamykamy ścieg. Ostatni ścieg raportu będzie tak jak po wzorku, parzysty ścieg przerabiamy tak jak idzie nam po wzorku lewymi, jeżeli pracujemy odwrotnymi ściegami, jeżeli na okrągło, to będą wszystko prawe oczka. I to jest jeden raport tego wzoru. Kiedy zrobić więcej, ja Wam tam pokażę zdjęcia, postawię na początku, jak wygląda. Tu jeszcze za bardzo nie widać, ale kiedy zrobić więcej, na przykład ja robię sobie taką bluzeczkę, pokażę Wam. Tutaj zaczęłam takim wzorkiem, no to tutaj widać już trochę lepiej. Czyli ja sobie zaczęłam i idę raport za raportem. Robię taki sobie sweterek takim wzorkiem. Mam nadzieję, że będzie fajny. Kiedy będę robiła dalej, kiedy skończę, pokażę Wam, co u mnie wyszło. Ale naprawdę wygląda bardzo fajnie, no i lekki jest w zrobieniu. Mam nadzieję, że Wam wszystko się spodobało. Czekam od Was komentarze. Jeżeli nie subskrybujesz, to proszę zasubskrybuj mój kanał. I wszystkiego Wam najlepszego. Do zobaczenia w następnym filmiku.